Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy wykonywali wyzwania w Fortnite i napisałem mi wyzwania dwie osoby. I tak, to jest Noshi 2.0 i TSM Master. Dzisiaj wykonamy wyzwanie Noshiego w kolejnym odcinku TSM Mastera. Ale tak, Noshi. Po każdym fragu zaśpiewa jeden wers piosenki członka ekipy Freeza. I zapytałem się go, czy to ma być Hot 60 Challenge i powiedział, że tak, to ma być Hot 60 Challenge. Nie wiem, czy mogę to śpiewać po kolei, bo niektórych wersów nie zaśpiewam, bo nie umiem tak bardzo po kolei. Znaczy, no niektóre po prostu nie umiem tak na pamięć, więc najwyżej jak nie będę jakiegoś umiał na pamięć, to zaśpiewam inny. Ale no będzie ciekawie. Będzie ciekawie. Więc oczywiście na samym wstępie zostawcie subskrypcję, którą macie tutaj i łapkę w górę po więcej takich wyzwań. I co? O, ja nie mogę. To będzie dosyć ciężkie, znaczy ciężkie, no. Śpiewanie. No dobra. Nie wiem, jak to wyjdzie. Więc mam nadzieję, że nie będzie dużo fragów, ale nie napisał ile fragów, więc zrobimy tak. 5 fragów, jak zrobię 5 fragów, to kończymy challenge. Ale jak na przykład będę w top 10, no to nie kończymy challenge'u, tylko gramy dalej. I do wina. Chyba że zrobię 5 fragów przed top 10, to wtedy kończymy odcinek i po prostu wyzwanie zaliczone. I co? <laughs> Mam nadzieję, że zrobię to przed top 10, bo jeszcze ciężej będzie winek zrobić. Ale dobra. Nie wiem, gdzie polecimy. Polećmy na karkołomne. Albo na farmę. Na farmę. I tak. Ile mam prób na wykonanie? Prób na wykonanie challenge'u mam... Dajmy sobie 3. 3 próby na wykonanie challenge'u. A, ja nie mogę. No, to będzie dosyć, dosyć ciężkie, ale dobra, lądujemy na tym domku. Lądujemy na tym domku. Tutaj leci ktoś tutaj, ale dobra. Ja ląduję tutaj. Okej. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie wyląduje. A jak ktoś wyląduje, no to będzie po nim śpiewanie. Okej. Dobra.
Okej. Mamy pompę. Ej, nie, dobra. No to dobra. Okej. Lecimy już na jakichś gości, bo jednak no chcę zabić jak najszybciej. Tylko nie wiem, czy lecieć na domek, czy może tak bardziej spokojnie. O, dobra, tam się strzelają. Aha, ale to nie. Chyba boty, ale tam za to się też strzelają. Więc... O! Co ten chłopak robi? Ło, chłopie! Drugi sezon! Miały być wakacje życia. Dobra, to jest pierwszy frag i co? Lecimy dalej. Poczekajcie, ja zrobię na razie cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem po cięciu, ale nikogo nie zabiłem, więc okej. COVID jednak zmienił tu nasz szybko sposób bycia. Dalej nie pamiętam, czy to będzie tak. Piszę S, kurze jazz w Kalifornii, witam. Dobra. No i dobra, mamy 3 fragi. Ej nie, jak ja to wykonam za pierwszym razem, to może jeszcze będziemy robili wyzwania kolejnego TSM Mastera, ale to nie wiem. Zobaczę. Ja nie mogę. O kurde. Muszę śpiewać na YouTube. Czemu ja w ogóle tych potek nie użyłem? No i super, jeszcze helka będzie na głowę. Lutuj se tutaj, masz lód. Nie chcę po lód? Nie chcesz mi dać wygrane challenge'u? Czemu? To jest ciekawe. Czy do tego da się wejść? Jak się da wejść, to... Co? Co tam pisało? Bo ja nie zauważyłem. Dobra. Idziemy po exp i... Dobra.
Oh. Powiem wam, że to jest taki challenge, taki, żeby wiecie, co nie? Taki, że tak jakby się rozluźnić, ale jednak no troszkę, no nie wiem, czy jest taki bardzo ciężki do wykonania. Najcięższe tutaj, powiem szczerze, są fragi i zaśpiewanie. Więc w sumie cały challenge jest ciężki, ale no taki zaśpiewanie no to jeszcze, ale no fragi no to troszkę cięższe są do zrobienia, więc no. Ja myślę, że kurde, możemy nawet, jak zrobię te 5 fragów, no to możemy nawet jeszcze przeczekać. Możemy spróbować zrobić wina, ale to się okaże. Więc no. O kurde. Nie wiem w ogóle, czy mnie nie oślepają te moje oświetlenie, ale chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Jak tak, no to trudno, no ale ważne, że słyszeliście, jak śpiewam. Jak zakładałem kanał na YouTubie, to myślałem, że będę po prostu nagrywał, a nie śpiewał, więc no. Aha, dobra, chciałem zedytować. Więc no. Dobra. Okej. No dobra. Okej. Dobra, dawajcie mi te już kolejne dwa fragi, bo ja już chcę kończyć, no. Albo nie wiem, dobra. Nie wiem, nie wiem. Może nie będę winka próbował, a może będę próbował. Nie wiem, zobaczę jeszcze, co nie. Nie mam harpuna ani wędki. Dobra. Pyk. Nie biorę, biorę poduchy, ale nie biorę tej pompy. Chociaż nawet jak jest lepsza rangą, ale dobra. Robię to tak, tak. Okej, dobra. Dobra. Lecimy. Dobra. Lecimy.
Nie wiem, po co postawiłem tę ścianę, ale dobra. Ej, no tutaj nikogo nie ma, gdzie jest strefa? No ja jestem idealnie w środku, no i tutaj nikogo nie ma niby. Albo... Czekajcie. Szesnastka napisana w samochodzie. Lekarzy nie zostawiamy na lodzie. Dobra. Bo sobie zapomniałem w ogóle, na jakim skończyłem, bo dawno nie zrobiłem fraga, ale dobra. <laughs> Ale ten, naprawdę. Challenge ze śpiewaniem. No okej. Dobra. Bo sobie tak musiałem przypomnieć, na którym skończyłem ten. Na którym wersie skończyłem. Ostatni frag i zobaczę, czy lecę do tego wygrać gierkę. Ale dobra. Zobaczymy. Może polecę, może nie. Chodźmy na High Granda. Ty, to jest dobry pomysł. Jak coś, to mamy poduchy. Dobra. Dobre bronie. Nie no, dla mnie odpowiadają te bronie, kurde. Bo ja nie mogę. Dawajcie mi jakiegoś gościa. Bo ja chcę już skończyć ten challenge. No, szybko. Ty, ale ja mam strefkę. No dawajcie. Ja nie mogę. Gdzie tutaj ktoś jest? No ja nie będę tyle czekał, no. Tam jest dalej strefka, więc ktoś może iść stąd. Nie wiem. Nie wiem, czy ktoś idzie. Okej, dobra. Ty no, 10 osób, no już jestem w top 10, no i super. I muszę zrobić jeszcze jednego fraga albo wygrać grę przynajmniej. No to nieźle. Nieźle się zaczyna.
No nie wiem, top 9. Jak wygram grę na odcinku, to będzie moja pierwsza gra wygrana na odcinku najwyżej tyle. A dobra. Czemu by nie? Top 8. Czemu by nie? Czemu by sobie nie zrobić boksa? Top 7. Tam jest zrzut. Ale dobra. Ja jestem na najwyższym punkcie w strefie. Aktualnie. Więc, tak? Tak. Dobra, więc no, czemu tutaj nikogo nie ma? Czemu nikt nie chce przejąć high grounda? Czemu nikt nie chce się ze mną bić? Wolę nie wychylać, żeby nie dostać snajpy. Dobra. Okej. Okej. A tam nie ma nikogo? Jakim to cudem? No nie, no jakim cudem, no. Nikogo nie ma w tej strefie. Ja nie mogę. Ej, dobra, bo ja za 10 minut muszę gdzieś iść, a no tak średnio bym powiedział, no nie? Super. Nie no, nie wiem, czy iść po ten zrzut. Najwyżej jak ktoś będzie szedł, tego zesprayuję i tyle. Zemki. Z karabinu szturmowego. No ale... No nie, no to jest niemożliwe, że tutaj nikogo nie ma. Dobra, bo ja za 10 minut naprawdę muszę iść. No ej, no za... No nie, no to nie. Top 6, co nie? Ja mam 4 fragi, czyli bardzo dużo, no nie? Bardzo dużo. No o. No tak, trafię, no. Trafię. Ale jakbym spróbował...
Jakbym go trafił chociaż raz, to by było w sumie nawet spoczko. Tak, ktoś zabił chyba kogoś z minigana Brutusa, tak widziałem tutaj. Więc ktoś ma na pewno minigana. To zrzut jest mój. Nice. U! O ho, ho. Zrobię to tak. Okej, top 4. Ja nie mogę. Jak wygram tę grę na odcinku, to każdy z was zostawia łapkę w górę, a jak przegram, to i tak każdy z was zostawia łapkę w górę, co nie? O to chodzi w byciu youtuberem. Tak czy siak się wygrywa. <clears throat> Dawajcie mi tę paletę. Uhuhu. Jeszcze ammo, jeszcze macy. O ty. Ty, ja mam strefę to w sumie. Ale... Dobra, dostał jednego strzała. Dobra, na razie nie marnuję tego. On ma snajpę. Top 3. Dobra. Ja launchpada i poduchy. Jeszcze tutaj jest gościu i jeszcze jakiś inny gracz. Dobra, ja to robię. Ten Bambik jeszcze jeden jakoś się chowa. O! O! O ty.
No, teraz jestem w koszmarnej sytuacji. Chociaż... No nie gadaj. Czyli tamten typ mi został. O! No tak, jeszcze czego. Uuu! Zniszczę mu tamtego launchpada. Tak na wszelki wypadek. Czy zniszczy go? Nie zniszczył. Teraz mu zniszczy. Chociaż nie wiem, czy on nie ma, ale dobra. Ja mam strefę, a on nie ma. Dobra, 5 minut! 5 minut mam! Jak coś to ja mam launchpada i 6 poduch, więc no będzie gites. Gdzie? Gdzie? No i gdzie? Widzę go. Dobra. Dawaj, byczku. Dawaj. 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 No nie. On chyba nie wie, że ja już nie mam ammo. Ale poczekaj. Wow! Wow, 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 wow. Byczku. Hej, hej, hej.
Nie rozumiesz, że ja mam gierkę, nagrywam, która wejdzie na YouTube'a, będziesz, chłopie, sławny. <laughs> On spadł. <laughs> I myślę, że ja go nie widzę, lol. Gościu nie wydaje się na takiego dobrego, a ja mam mało maców. 12 budowli. O nie. O nie, ale się boję. Co ty gadasz? <laughs> Chłop nie wiedział, gdzie ja jestem. Dobra, a więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę. Trzymajcie się. No i co? Cześć! Aha, zapomniałem, żeby zaśpiewać po tamtym fragu, więc teraz śpiewam. Szesnastka napisana w samochodzie. Lekarzy nie zostawiamy na lodzie. Wreszcie pomaganie jest w modzie. Byku, wpłacaj siano, daję tobie bodziec. No i co? W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, którą macie tutaj, oraz łapki w górę. No i to jest ogólnie moja pierwsza wygrana na odcinku, więc co? Trzymajcie się. No i co? Kolejne wyzwanie w kolejnym odcinku. I co? Cześć!